Mamy tłoczki? Mamy tłoczki. Nie jeden się już mnie pytał, czemu polifty lubią tak olej, a na przykład 105, te oczywiście były, co były po olejakach, albo te nowsze już tak nie biorą tego oleju. W czym jest różnica? Różnica jest w pierścieniach. Mamy tutaj pierścienie. Te dwa po lewej to są pierścienie ze 105, te dwa po prawej, sorry za brudną rękę, te dwa po prawej to są pierścienie z poliftingowego. Patrzcie się, jaka jest różnica. To jest tak jak w silnikach FSI, TFSI, a MPI w Volkswagenie. Różnica w grubości pierścieni. Widzicie? Cieniutkie, a tu jakie grube. No wiadomo, to opory tocze, opory tarcie, takie rzeczy. Mniejsze zużycie paliwa, no spoko. Ale żeby aż tak drastycznie zjeżdżać z grubością pierścieni. Jak widzicie, to samo dotyczy się ciężarówek. Tu mamy pierścienie olejowe. Tak samo, one są ze sprężynką. Jaka różnica? Patrzcie się. Przez pół grubości. No i niestety, no jak jest cieńszy pierścień, nie ma tego docisku, no musi brać olej. Po prostu musi brać olej. Więc wyjaśnienie, dlaczego poliftingowe biorą tak olej. Bo przedlifty, bo to są pierścienie do 510 akurat, nie 510 miała do końca produkcji stalowe tłoki. Jakby to były aluminiowe tłoki jak w 460 i 410, to te dwa pierścienie w tym Euro 5 by były nieco cieńsze, ale dalej by były grubsze jak te. Porównywalna grubość ma DAF przedliftowy jak ATE, coś w tym stylu. Praktycznie no, bierzesz do ręki i czujesz, że to jest inny pierścień. No, kurka wodna, na wszystkim oszczędności.